Cześć, cześć kochani, witajcie, masmix z tej strony, podążamy dalej śladem śmierci, czyli nic innego jak Wiedźmin na nowym modzie. Okej, okej. Nic nie zrobiłem jeszcze, idziemy do Zygfryda, będziemy pierdalać wiewiórki.
Coś...
Nie ma...
Jest...
Wiesz... Pro...
To już byliśmy, dobrze.
Dziękuję. Uderzajcie mocno i pewnie. Niech święty płomień was prowadzi. Tak sobie myślę, że nie zawadziłoby użyć wiedźmińskich eliksirów. Słyszałem o nich wiele dobrego.
Oczywiście. Wiedźmin nigdzie nie rusza się bez swoich eliksirów. Jeszcze jedno. Kim są hawekarzy?
To gnidy jakich mało. Ludzie sprzedający wiewiórkom broń.
Okej, dobra, idziemy na dać. Dobra. Odcinek pojawi się jeszcze dzisiaj, czyli dwunastego, czyli w sumie... Tak, dzisiaj dwunasty? Nie, trzynasty. Tak, czyli koniec E trzy. Oj, było na co patrzeć. Zapraszam też na stronę Lubię Grać, gdzie, gdzie przed chwilą przebiegałem. Na stronę lubię grać kropka p l. O, są. Gdzie jest naprawdę sporo wiadomości ze trzy, oczywiście nie wszystkie, pewnie jeszcze. Jest na co popatrzeć, ale to w wolnej chwili.
Dziwne miejsce. Te olbrzymy wyglądają, jakby zastygły nagle w trakcie wykonywania jakiejś pracy. To musiało stać się dawno temu.
No co tak? No lej go tam, w tubę go! O Jezus, nie ten miecz wyciągnąłem, a ja się zastanawiam, co tak słabo idzie.
Odciąłbym ci jaja, gdybyś je miał.
No i ja się zastanawiam, co tak wolno idzie. Jesus, shit. Dobra. Ale najpierw, e, poszło. Poszło gładko, tu nic nie masz. Poczynając od Wiedźmina i konferencji C D Projekt. O, ty na pewno pięćdziesiąt sztuk złota. No, ekstra. E, I no, widać, że panowie z C D Projekt przyłożyli się niesamowicie i robi to wrażenie. Czytałem do Zygfryda, czytałem również, wskaż na mapie, czytałem również, że, Wiedź-, że jeśli ktoś by chciał zrobić speedruna w Wiedźminie, to nie zrobi tego nawet. O, chętnie. Nie, krzesiwo mi niepotrzebne. Mam. To nie zro-, Wybaczcie na chwilę, telefon muszę odebrać. Jesteśmy, jesteśmy, biegniemy dalej. Gdzie jest? A tam jest zwiadowca zakonu. Jeszcze kolejną rzeczą ze trzy to oczywiście Dragon Age, który też robi wrażenie, no naprawdę. E,
A cóż?
Ah! Geralt? Na święty płomień, dobrze cię widzieć.
Doprowadziłem twoich rycerzy na cmentarzysko golemów.
Jaki jest wynik bitwy?
Teraz jest tam cmentarzysko elfów. Twoi rycerze spisali się dobrze. Przy okazji informacje o hawekarach były nieprawdziwe. Hawekarów nie było, a wiewiórki były przygotowane do walki.
Twoje poświęcenie zostanie nagrodzone. Zakon Płonącej Róży dba o przyjaciół.
Nie wątpię w to.
Dam ci od razu dowód. Przeprowadziłem małe śledztwo w sprawie tych bandytów, którzy napadli na nas w kanałach.
Czego się dowiedziałeś?
Ekstra.
Zdaje się, że są bardzo zainteresowani wiedźminami. Przed tobą w Wyzimie pojawił się inny wiedźmin.
Berengar.
Berengar.
Tak, właśnie on. Udało mi się ustalić, że wpadł w ręce salamandry. Uważaj, bo na ciebie również mogą mieć oko.
A więc żyje. Ta sprawa staje się coraz bardziej podejrzana. Dziękuję ci, Zygfrydzie.
Przyjaciele powinni sobie pomagać.
Dobra. Zyk. dwieście orenów. Mm. Kolejny powód, by ostatecznie sprawić z salamandrą. Ekstra. Dobra. Teraz chyba czas zrobić sobie odgromnik. Znaczy kupić. Okej. No właśnie w wolnej chwili Dragon Age robi graficznie też no, piorunujące wrażenie. Mam nadzieję, że po drugiej części, która była jednak no, nieudana, pokażą w trójce, że się nauczyli.
Zjadłbym coś.
To zjedz. E, kolejna gra, w sumie nie jestem fanem wyścigów jako gier, e, ale Projekt Cars e, też robi niesamowite wrażenie, niesamowicie, no, jak rzeczywistość niemalże. E, I jeszcze do tego możliwość przejechania od wschodniego do zachodniego wybrzeża. O, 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 patrzcie, coś, a to, to ten. E, też jest, no niczego sobie. To jest ciekawe tylko, jak będzie to z czasem, w sensie ile będziemy podróżować od tego wybrzeża do wybrzeża. No bo tak jechać ponad, znaczy no, nie wiem, ale z dzień to tak trochę, okej. Okay. Fajnym aspektem też właśnie będzie, że będzie się projekt Cars ścigał, jakby robiło klany i można się ścigać klanowo w ten sposób, czy może hmm, klany to złe słowo, bo klany bardziej się kojarzą z od... Sprawdźmy. Dobra, klany bardziej się kojarzą jednak z osie, e, z F P S-ami, to może, nie wiem, gangi samochodowe, czy jakkolwiek by to nie nazwać. E, to też jest ciekawe.
Nie, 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 no bierz ten miecz! E, później... Dziękuję. Później jako taka podobała mi się bardzo konferencja Ubisoftu. E, zupełnie inne podejście. Nie pamiętam, jak się nazywała ta kobieta, która ją prowadziła. O shit, nie zauważyłem. Miała zupełnie inne podejście, takie... Miała ten dryg do przekazywania tych informacji. E, nie było to takie suche, nudne. E, e, kolejną grą... Grom Assassin's Creed. E, czasy rewolucji francuskiej. E, to bardzo ciekawe czasy ogólnie w historii, ale jeszcze jeśli do tego doda się grę z, z Asasynem w tle i możliwość koopa do czterech graczy.
Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Petarda. Okej. Teraz gdzie jestem? Chciałbym do wioski. Prosto no tam. Um, Okej. Fajny mieli też pomysł Ubisoft. Nie, niestety nie powiem, jak się nazywała ta gra. Mm, ale taką, że się skacze, wszystko się robi na macie. E, czy się skacze i tak. Czy tu mam? Nie. E, też bardzo ciekawy pomysł. E, później... Czy jest tu gdzieś Waska? Ja bym sobie z nią pogadał, może coś ma mi do powiedzenia. Tu. E, bardzo mało zostało poświęcone Halo. To naprawdę w porównaniu do tego, ile zostało poświęcone na inne gry, ja bym coś sprzedał. Coś takiego, co mi nie jest przydatnego. Przewinka, ser żółty. Dobra, miejsce mi się zrobiło. E, w porównaniu do tego wszystkiego to naprawdę malu... Tyci, tyci miejsce zostało poświęcone. To nie jest... No nie wiem, niedosyt straszliwy. Dobra, to jest też tu.
O co chodzi?
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Nareszcie ktoś się zgłosił. Masz skóry?
Mam. Proszę, oto dziesięć wilczych skór.
Doskonale. Tytuł wielkiego łowczego mam już w kieszeni. A jeśli nie, to chyba zostanę najemnikiem.
Bywaj.
Dobra. A nie, nie kłeścik, chodźmy.
Prze...
Pod gromnik. No, ale ten ziomek się na mnie tu...
Jest. Tak.
Ale ten ziomek na mnie zarobi kasy.
Dobra. Declan. Czy Declan nam coś powie? Raczej nie, ale na wszelki wypadek.
Tak?
Bywa.
Dobra. Śmignijmy dalej. A w ogóle teraz zaczął się też mundial, więc będzie co robić, będzie co oglądać. I też fajny pomysł Wargaming w World of Tanks wprowadziło drużyny trzy na trzy, właśnie siedmiominutowe mecze, bo nieduże, i właśnie kto pierwszy strzeli trzy gole piłką, która tam jest, wygrywa. Naprawdę fajny pomysł. Fajnie to wygląda i fajny filmik promocyjny. I co najważniejsze, nie trzeba nic kupować. Wszystko, czołg zostanie dodany.
O co?
Przygotowałeś od...
Tak.
Proszę.
Dzięki! Wykorzystam je na zbożny cel.
Tak.
Ależ mnie kłuje w piersiach. Dziwny jesteś.
Dobra, może więzień tu będzie. Where is that więzień? Czemu tu nie ma więźnia? Ja się pytam. Może nie mam tego zadania. Okej. Tak. Ale jestem chętny. Ale pewnie muszę znaleźć Siemkowi fistech. Hmm. Ale zobaczymy.
Ależ leje.
Dobra, dawaj loszek. O, czy ja tu coś zostawiłem? Całkiem sporo. Czy ja tego nie przeczytałem jeszcze? O jeez. Masz sobie weź broń, sprzedamy ją najwyżej. Dobra, ale gdzie ja mogę fistek mieć? Mm, karta tarota. Że ja mam fistek i nie.
Cełka. <laughs> Kamień szlifierski. Hmm. Gdzież można znaleźć pistę? Pójdziemy się przespać do kogoś. Winci, nie, do Talara pójdziemy może. Nie, nie ten dom. Może o północy jak wyskoczymy, to będą jakieś salamandry. Fajnie by było.
No to ja...
Mm, tak. No właśnie, wiedziałem, że ty to kupisz chętnie. Mm, co tu mamy? Księga Wilgi. czterysta, ile mam kasy? Dobra, niech stracę. Dobra, jeszcze coś. Będziecie sad, bo nie, raczej nie skorzystam. Dobra, chciałbym się drzemnąć. Talenciki, talenciki, jest w końcu jeden srebrny. No właśnie, jeszcze zawczasu. Dokładnie. Zapomnę. Ale jeszcze dwa talenty. No i dobra. I dawaj mnie tu do... nie wiem. Tak. Jak jestem? Wiedźmin uczeń. Zacnie. Mogłem nie zabijać Kolemana. Powiem, że ich wszystkich zabiłem niestety. Błagam, wyskocz chociaż jeden. Gdzie to było zadania? Hmm, świadek. Wskaż na mapie. No właśnie tam, no to... No ich wszystkich zabiłem. To nie napawa mnie optymizmem. Co? A już myślałem, że coś ciekawego.
Dawać mi tu salamandrę, no. Ty Federa, jak to? Ty no, krasnolud stąd wychodzi, bierz ten topór. Krasnolud stąd wychodzi. No dobra. Wybaczcie na chwilę, znowu zaraz wracam, muszę zakupy pomóc znieść, więc zaraz jestem. Dobra, wracamy do rozgrywki, witajcie. Powęszyłem... Dobra, jeszcze. Powęszyłem trochę, popatrzyłem, przypomniałem sobie, zrobiliśmy, zamiast szukać fistechu, zrobiliśmy go. Idziemy go dostarczyć siemce.
Szkoda dla was.
Okej. Siemko, siemko. Fistech.
Nie pogardzę dobrym fistechem.
Samoróbka.
Powiesz mi coś o tym więźniu z Salamandry?
Kiedy... Ja prawie nic nie wiem.
Na zdrowie. Gdzie on w ogóle jest?
Tyle to mogę ci powiedzieć. Przenieśli go do szpitala Lebiody.
Dzięki. Powiedz coś więcej o tym paserze, któremu skonfiskowaliście wiedźmiński miecz.
O talarze? Wiesz, czasem to przychodzi. Jakoś trzeba żyć. Po prawdzie to całkiem nieźle się dogadujemy. Zanim wypuściliśmy magistra, rozmawiali z Vincentem na podwórcu.
Paser rozmawiał z Vincentem przed zejściem do kanałów. Podejrzany. To nie był zbieg okoliczności. Gdzie znajdę tego talara?
Zaznaczę ci na mapie. Tylko bez zabijania. Mamy z nim sztamę.
Powinieneś z tym skończyć.
Może, ale na pewno nie dzisiaj, Wiedźminie.
Bywaj.
No i dobra. Od razu śledztwo nam się posunie. Świadek jest w szpitalu. No shit, Sherlock. Zaraz wskoczymy. No shit. Podejrzany talar. Um. Dobra. Ale idziemy wtedy do szpitala. Tak, wszystko posunęłoby się szybciej, gdybym miał fistek, ale oczywiście... Więzień.
Nie.
Masz tu. Skorumpowane gnido.
Nie.
Spokojnie, chcę. Cicho bądź, on coś mówi.
Kalkstein. On... On... No i po co tu przylazłeś? Więzień zemdlał, wynocha!
Cii, coś słyszę. Jakieś zamieszanie w korytarzu.
Cholerni bandyci! Nasłał ich baranina!
No i mamy dwóch podejrzanych. Dawać tu. I co tu mamy? Tak jest. W końcu. Co ich tyle, nie? Myślałem, że jest ich mniej zawsze. Jeszcze jeden? Dobra, jest, dlatego jest. Mm. Eber, pogadamy z Kalksteinem. Zobaczymy, co nam wyjdzie. A później ja mogę miecz wyciągnąć, a później skoczymy sobie do Raymonda. Będzie kamień milowy w śledztwie, dobra, Vivaldi, nie. Teraz! Teraz! Jak listek już sobie zrobiłem. Ale odporny się. No co? Dobra, ginże. Masz coś ciekawego? Teraz. Spadaj. Dobra, idziemy do Kalksteina. Ty, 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 Kalkstein nie ma tak jak po nocach. Znaczy powinienem mu wielką lampą świecić w twarz.
Porozmawiajmy o salamandrze.
Hmm?
Wygląda na to, że masz jakiś związek z salamandrą.
Chyba żartujesz, ja? Dlaczego?
To właśnie chciałbym wiedzieć.
O co konkretnie chodzi?
Pewne fakty wskazują na twój związek z salamandrą.
Jakie fakty?
Ranny z salamandry wypowiedział twoje nazwisko.
Ten człowiek?
No tak, to możliwe, przecież wynająłem go.
Do czego był ci potrzebny?
Do pomocy w moich eksperymentach. Nie wiedziałem, że należy do jakiejś tajnej organizacji.
Jasne. Ten łachmyta destylował piątą esencję, czy odkurzał kamień filozoficzny?
Chronił mnie przed salamandrą i wykonywał inne ryzykowne zlecenia. Ryzykował dla mnie życie i twój sarkazm tego nie zmieni. Zejdź mi z oczu, bezduszny mutancie!
Jak cię palnę zaraz.
Wierzę ci. Te poszlaki to za mało bym zdecydował.
Właśnie, nie traćmy czasu. Jak znajdziesz tego przestępcę, z chęcią ci pomogę.
Dobra. Na razie standardowo. Wskoczymy sobie do do Raymonda teraz. Powiedz coś ciekawego. Raymond, Raymond.
Słucham cię.
Przesłuchałem kapitana straży.
Wnioski?
Wciąż mam za mało danych, żeby zdecydować.
Na tym, Wiedźminie, polega śledztwo. Na zbieraniu danych.
No shit, Sherlock.
Najlepiej pytaj wszystkich związanych z podejrzanym o Vincenta i Salamandrę. Jak zdobędziesz obiecującą poszlakę, zapytaj o nią podejrzanego. Jego reakcja powie ci najwięcej. Gdy uznasz, że masz już wystarczający obraz sytuacji, doprowadź do konfrontacji. A na razie zajmijmy się innymi wątkami. Nie należy rezygnować z żadnego śladu, nawet najbardziej błahego.
Udało mi się dotrzeć do więźnia.
Coś sypnął?
Niewiele zdążył powiedzieć. Zaatakowali nas ludzie baraniny.
Jesteś pewien? Dziwne. Baraninie powinno zależeć na pozbyciu się salamandry, chyba że stało się coś, o czym nie wiem.
Javed mógł go zastraszyć. Lub kupić.
Musimy to sprawdzić.
Wykopał go wieprzowina, który jest prawą ręką
Wracając do więźnia, udało się coś z niego wyciągnąć?
Zdążył wycharczeć jedno słowo.
Słoniny.
Kalkstein.
To może mieć sens. Kalkstein jest ponoć utalentowanym alchemikiem. Mógłby brać udział w eksperymentach.
Spotkałem go już. Nie wyglądał na przestępcę.
Wiem, ale trzeba sprawdzić wszystkie tropy. Bierzmy się do roboty. Powęszę na mieście, uruchomię kontakty. Ty tymczasem miej baczenie na Kalksteina. Spróbuj zdobyć jego zaufanie, poznać jego plany i sekrety.
Co dalej ze śledztwem?
To już mam.
Śledztwo jest jak łowienie ryb. Wymaga cierpliwości.
Wolę polować.
To zdobądź zaufanie Kalksteina. Zrób coś dla niego. Dowiedz się, co go interesuje. Najlepiej, gdybyś się u niego zatrudnił. Możesz też porozmawiać z Baraniną, ale nie przesadź, to gwałtowny gość.
Też już mam. Ekstra! Tropy. Jego zaufanie.
Co tam miałem, bo nie zdążyłem? No dobra. Także w tym odcinku by było na tyle. Trochę żeśmy pogadali, pobiegali. Ja zapraszam was oczywiście na YouTube'a do oglądania, oceniania na stronę lubię grać kropka p l i to by było na tyle w tym odcinku Białowłosego. Trzymajcie się, na razie, cześć!